Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Michał Nowak i witam w kolejnym odcinku z cyklu Raport z Frontu. Dzisiaj przedstawię Państwu sytuację wojskową i strategiczną na frontach wojny rosyjsko-ukraińskiej w dniach 13. I 14 kwietnia 2022 roku. Zanim jednak przejdziemy do omówienia sytuacji na poszczególnych frontach, zachęcam Państwa do subskrybowania naszego kanału, do polubienia i komentowania tego nagrania, do zajrzenia do poprzednich naszych nagrań nie tylko tych z cyklu Raport z frontu, ale również wywiadów, które członkowie redakcji przeprowadzają z ekspertami w różnych dziedzinach. Natomiast w ostatnim czasie rzeczywiście większość tych rozmów poświęcona jest, tematom związanym z wojną rosyjsko-ukraińską. Zachęcam również Państwa do zajrzenia na portal Nowy Ład www.enlat.pl, na którym znajdą Państwo ponad 100-kilkaset właściwie różnego rodzaju artykułów, felietonów i analiz poświęconym najróżniejszym tematom i tutaj znowu w ostatnim czasie przede wszystkim dominuje temat wojny za naszą wschodnią granicą. I na koniec zachęcam Państwa do rozważenia wsparcia finansowego naszej działalności. Rozwijamy się dzięki Państwa zaangażowaniu, dzięki Państwa hojności wsparciu finansowemu. Dzięki tej aktywności możemy regularnie przygotowywać dla Państwa kolejne raporty z frontu oraz szereg innych nagrań, czy też możemy podejmować inne aktywności. Które mogą Państwo obserwować w przestrzeni internetowej. A my przechodzimy już do rzeczy. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o dzień wczorajszy, no to wczoraj, tak jak Państwo widzieli, kolejnego programu z cyklu nie było z tego tytułu, że nie mieliśmy żadnych istotnych zmian na którymkolwiek z frontu, więc nie chciałem też marnować Państwa czasu, aby omawiać wydarzenia, które których po prostu nie było, natomiast dzisiaj spróbujemy podsumować sobie te dwa dni. Dzisiejszy dzień jest zdecydowanie istotniejszy. W nocy z 13 na 14 kwietnia w okolicach wyspy węży, o której, której Państwo z pewnością dobrze, do którą Państwo z pewnością dobrze pamiętają, z początków wojny rosyjsko-ukraińskiej, w okolicach wyspy węży miało dojść do eksplozji na rosyjskim krążowniku. Rakietowym Moskwa. Wedle pierwszych raportów, które spływały do nas już niedługo po, po tym incydencie, miało dojść do wystrzelenia dwóch rakiet Neptun, rakiet przeciwokrętowych, które mieli wystrzelić Ukraińcy gdzieś z wybrzeża, i te rakiety miały uderzyć w tenże, w tenże krążownik, co miało zakończyć się pożarem. Eksplozją magazynu amunicji i wedle późniejszych raportów zatonięciem tegoż okrętu. Jeżeli chodzi o stan wiedzy aktualny, czyli ten, którym ja dysponuję w momencie, kiedy przygotowuję dla Państwa ten raport, to rzeczywiście doszło do pożaru i eksplozji na pokładzie krążownika Moskwa. Zdaniem Ukraińców jest to efekt właśnie wystrzelenia dwóch rakiet Neptun, które trafiły w tenże okręt. Zdaniem strony rosyjskiej doszło po prostu do jakiegoś incydentu, pożaru. Rosjanie nie wskazują przyczyny tegoż, tegoż pożaru, jednocześnie wskazując, że przeprowadzone zostanie śledztwo. Zdaniem strony amerykańskiej rzecznika Pentagonu okręt rzeczywiście płonął, natomiast nie zatonął i jest w tym momencie już albo w porcie w Sewastopolu albo właśnie do niego zmierza Holowane przez inne jednostki rosyjskie. Także to, co mamy potwierdzone to w tym momencie, to jest fakt, że rzeczywiście doszło do pożaru, prawdopodobnie doszło do eksplozji w magazynu z amunicją, natomiast musiał być on, ta eksplozja musiała być na tyle mała, że nie doszło do tak drastycznego uszkodzenia okrętu. Że nie poszedł, on, a, nie poszedł on na dno. Okręt rzeczywiście nie zatonął i zmierza lub już dotarł do, Rosyj... do, do portu w Sewastopolu kontrolowanego przez, przez Rosjan na, na terytorium Krymu. Także to są informacje, które na ten moment mamy potwierdzone. W ciągu dnia było wiele raportów sygnalizowanych przez różne ośrodki odnośnie tego, że Moskwa zatonęła. Na ten moment jest to informacja nieprawdziwa, niezweryfikowana. Dane przekazywane przez Pentagon, a zakładamy, że to są informacje rzetelne, wskazują na to, że jednostka została uszkodzona, ale jest w stanie dopłynąć do portu. Nie mamy tutaj pewności, czy samodzielnie, czy też jest w jakiś sposób wspierana przez, przez holowniki, czy inne jednostki. Natomiast rzeczywistość jest taka, że gdyby był to efekt ukraińskiego uderzenia, co w tym momencie jest niepotwierdzone i nawet Amerykanie wskazują wprost w swoich komunikatach, są słowa właśnie rzecznika Pentagonu, że oni nie są w stanie potwierdzić, że ten pożar na rosyjskiej jednostce na krążowniku Moskwa był efektem ukraińskiego uderzenia. Także. Informacja o tym, że to Ukraińcy stoją za atakiem na Moskwę i pożarem na tej jednostce jest niepotwierdzona. Gdyby tak rzeczywiście było, to niezależnie od tego, że jest to okręt bardzo stary, 40 ponadletni, to nadal byłaby to PR-owa klęska armii rosyjskiej, floty rosyjskiej. Wobec tego nie ma żadnych wątpliwości, tym bardziej, że Moskwa była okrętem flagowym floty czarnomorskiej, co trzeba przypomnieć. Przechodzimy już teraz do omówienia sytuacji na lądzie. Jeżeli chodzi o sytuację pod Hersoniem, tu nie mamy żadnych istotnych zmian. Wojska rosyjskie okopały się na styku prowincji i kontrolują niemalże całą, cały obwód hersoński. Ukraińcy z drugiej strony nie kontynuowali natarcia, które obserwowaliśmy jakiś czas temu, także mamy do czynienia z działaniami pozycyjnymi. Co jakiś czas pojawiają się jednak zdjęcia i nagrania utraconego sprzętu zmechanizowanego, czy to rosyjskiego, czy ukraińskiego, co oznacza, że, jedno, że starcia w tym rejonie trwają, natomiast wydaje się, że one są na tyle mało intensywne, że nie możemy wskazywać jakichkolwiek zmian terytorialnych, jeżeli chodzi o ten odcinek frontu. w tej dłużej i szerzej nie będę tego zagadnienia omawiał, bo robiłem to w poprzednich nagraniach i odsyłam państwa ewentualnie do poprzednich odcinków raportu. Jeżeli chodzi o sytuację na północ od Mariupola, a więc od, od obszaru na południe, od Zaporoża niemalże do Doniecka, obserwujemy działania pozycyjne, mamy ustabilizowaną linię frontu, Jedna i druga strona nie podejmuje działań zaczepnych, nie obserwujemy natarcia rosyjskiego czy też ukraińskiego, mamy do czynienia ze wzajemnym ostrzałem artyleryjskim i rakietowym. Jednocześnie na tym obszarze nie obserwujemy wzmożonego, wzmożonej aktywności rosyjskiego lotnictwa, które zaangażowane jest bardziej na północny wschód. Jeżeli chodzi o sytuację w Mariupolu, to tutaj już wiemy trochę więcej, jak sygnalizowałem Państwu w ostatnim odcinku: wojska ukraińskie, które kontrolowały obszar w pobliżu i same, same zakłady Azowmaszu. Wojska ukraińskie z tego obszaru dokonały próby przebicia się w kierunku zakładów Azowstal, będących pod kontrolą pułku Azow. Z Azowmaszu przebijali się żołnierze 36. Brygady Piechoty Morskiej. Jeżeli chodzi o sam ten ukraiński manewr, to na ten moment potwierdzić można, że okazał się on częściowo skuteczny. Z tego tytułu, że mamy nagranie przedstawiające do dowódcę 36. Brygady wespół z dowódcą pułku. Azow, którzy razem wydali wspólne oświadczenie, a więc wskazuje to na to, że przynajmniej dowódca części 6 brygady przebił się na teren Azowstalu. Ponadto mamy potwierdzenie ze strony rosyjskiej. Rosjanie opublikowali nad ranem, dziś nad ranem, materiał filmowy nakręcony przez ich drona, na którym widać moment ukraińskiego, Przebijania się z tego kotła na północy w kierunku kotła południowego w Azowstalu. Widać na tym nagraniu koncentrację wielu żołnierzy i kilkunastu pojazdów, które były ostrzeliwane przez rosyjską artylerię, co wskazuje na to, że rzeczywiście Ukraińcy w trakcie tej próby przebijania się z kotła do kotła ponieśli straty. Mamy również nagranie ze strony rosyjskiej przedstawiające ukraińskich jeńców. I co trzeba zaznaczyć, jest to nowe nagranie, bo, bo strona rosyjska co jakiś czas powtarza te same nagrania, wskazując, że mamy do czynienia z nowymi grupami jeńców. Natomiast tu mamy nowe nagranie potwierdzające, że rzeczywiście byli to żołnierze 36 Brygady Piechoty Morskiej. A więc podsumowując, to jaki obraz wyłania nam się z tych wszystkich informacji, które Państwu przedstawiłem. Ukraińcy podjęli próbę, czy jest, Żołnierze 36 Brygady Piechoty Morskiej, które, która była skoncentrowana na północ od Azowstalu w rejonie zakładów Azowmasz, podjęła próbę przebicia się na południe przez linie rosyjskie. Część żołnierzy ukraińskich zdołała przebić się do pułku Azow i wzmocnić obronę na południu. Część żołnierzy zginęła w trakcie próby tego przebicia. Ustracony został między innymi jeden czołg T-80BV, co świadczy o tym, że, że ten żołnierze czy też tej brygady dysponowali jeszcze w momencie przebijania przynajmniej jednym sprawnym czołgiem. Część żołnierzy musiała wycofać się z powrotem w rejon Azofmaszu i tam już oddała się do rosyjskiej niewoli. Rosjanie dzisiaj prezentowali nagrania z terenów zakładu, a więc ten kocioł północny jest już pod pełną kontrolą rosyjską. Więc w tym momencie ukraińska obrona w Mariupolu ograniczona jest do obszaru na południu miasta. Po pierwsze jest to rejon portowy i po drugie zakłady Azowstalu oraz obszar niedaleko na północ od niego. Oba kotły nie mają ze sobą już w tym momencie połączenia, bo tu na tej mapie niestety nie jest to prawidłowo zaznaczone. Natomiast most wzdłuż drogi M14 jest pod kontrolą co najmniej ogniową wojsk rosyjskich. Już kilka dni temu mieliśmy nagrania rosyjskie, gdzie żołnierze rosyjscy stacjonowali w pobliżu tego mostu, a więc mają oni kontrolę ogniową i Ukraińcy nie mogą w łatwy sposób zaopatrywać się nawzajem, przerzucać jednostek. Jeżeli chodzi o sytuację w rejonie portowym, to tutaj Rosjanie kontrolują część portu. Mowa była jakiś czas temu ze strony rosyjskiej o 70%. Rosjanie przedstawili kilka nagrań. Na których widać część obszaru portowego będącego pod ich kontrolą. Natomiast zarówno Ukraińcy, jak i Rosjanie wprost wskazują, że w obszarze portowym cały czas trwają walki z żołnierzami ukraińskimi. Tutaj w rejonie portowym bronią się zarówno żołnierze piechoty morskiej, jak i Pułku Azow. No i też jeszcze na potwierdzenie tego, że oba kotła, kotły nie mają, są połączenia, to Rosjanie kontrolują port rybacki, leżący na styku obu kotłów. Także nie ma mowy o tym, aby bez prób. Siłowego przebijania się żołnierzy ukraińscy z jednego i drugiego kotła mieli ze sobą połączeni. Ta utrata rejonu azov Maszu świadczy już o tym, co potwierdzę tylko to, o czym mówiłem wcześniej, co potwierdzają raporty, zarówno ukraińskie, jak i rosyjskie, że żołnierze ukraińscy są na skraju wyczerpania. Po pierwsze, nie dysponują już zapasami amunicji, które wystarczałyby im na prowadzenie dłuższej walki. Mają bardzo wielu rannych. Na tych nagraniach przedstawiających żołnierzy ukraińskich oddających się do niewoli widzieliśmy bardzo wielu ukraińskich rannych. Część z nich była przekazywana Rosjanom na noszach przez ukraińskich żołnierzy, także wielu ukraińskich żołnierzy na pewno w trakcie tych ponad 40, już 50 dni walk odniosła, odniosła rany. No i też żołnierze ukraińscy przecież nie dysponują już zapasami żywności, muszą walczyć tylko w oparciu o te zaopatrzenie, które zdołali jeszcze zgromadzić w rejonie Azowstalu. Pytanie, jak duże one są, na to, na to pytanie nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć. Moim zdaniem, Ukraińcy jeszcze mogą się bronić w rejonie samego Azowstalu, gdzie Rosjanie nie byli w stanie do tej pory przyłamać ukraińskiej obrony. Te ataki ze wschodu były za każdym razem skutecznie, skutecznie przez Ukraińców kontrowane. Tutaj Ukraińcy skutecznie się bronili. Więc wydaje się, że jeszcze żołnierze ukraińscy są w stanie bronić się w rejonie Azostalu przynajmniej kilka dni, być może tydzień, jeżeli nie półtora tygodnia. Dużo gorzej będzie w obszarze portowym, który jest dużo trudniejszy do utrzymania. Nie mamy tam naturalnych przeszkód, przeszkód terenowych. Obszar ten jest dużo trudniejszy do utrzymania, jest dużo gorzej przygotowany do obrony. Także z pewnością rejon portowy jako pierwszy zostanie przejęty przez wojska rosyjskie. No i na koniec już. Rosjanie pozostawią obszar w Azowstalu i tam będziemy obserwowali ciężkie starcia i tu z pewnością jedna i druga strona poniesie dość znaczne straty. A my przechodzimy już na front doniecki. Jeżeli chodzi o sytuację na zachód od Doniecka, gorłówki, tu nie obserwujemy żadnych istotnych zmian terenowych. Rosjanie nie podejmowali działań ofensywnych. Mamy do czynienia tylko i wyłącznie z ostrzałem ukraińskich pozycji przy użyciu artylerii, a także innej broni, ale również oczywiście mamy do czynienia z rosyjskimi nalotami cały czas ten obszar, gdzie spodziewana jest rosyjska ofensywa, która miałaby nastąpić już w perspektywie kilku dni. Tak naprawdę do końca nie wiemy, kiedy, kiedy ona oczywiście nastąpi. I wielu analityków wskazuje, że powinna ona Rozpocząć się niedługo po świętach, także cały ten obszar, gdzie jest spodziewany rozpoczęcie rosyjskiego natarcia, jest intensywnie boom, ostrzeliwany, bombardowany przez rosyjskie lotnictwo. Walki trwają cały czas o miejscowość Rubiżny, tutaj Rosjanie mieli poczynić pewne postępy, natomiast są one na tyle niewielkie, że trudno uchwycić rzeczywistą linię, linię frontu. Rosjanie też nie przedstawiają żadnych szczególnych dowodów. Wskazujących na jakieś spektakularne sukcesy w tej miejscowości. Sierodonieck jest pod kontrolą ukraińską. Tutaj Ukraińcy są w stanie kontrolować obszar całego miasta. Rosjanie stacjonują na jego rogatkach. Jeżeli chodzi o Lisicjansk, dokładnie jest tak samo. Tutaj jest też pełna kontrola ukraińska. Ukraińcy kontrolują jeszcze drogi zaopatrzeniowe do obu tych miast. Także sytuacja obrońców nie jest jeszcze katastrofalna. Przechodzimy sobie teraz na front w okolicach Izją. Tutaj mieliśmy dość znaczące wydarzenia, natomiast na ten moment jeszcze nie do końca potwierdzone. Po pierwsze, mieliśmy raporty jednej i drugiej strony sugerujące, że miasteczko Borowa znalazło się pod pełną kontrolą rosyjską. Jak Państwo widzą tutaj na mapie i zaznaczona linia frontu przebiegająca gdzieś przez środek tej miejscowości. Dzisiaj Rosjanie mieli przejąć. Pełną kontrolę nad tą miejscowością. Jednocześnie miała dzisiaj ruszyć, miało ruszyć dzisiaj rosyjskie natarcie z zdobytych jakiś czas temu, z zdobytych jakieś czas temu miejscowości Terny dalej na południe w kierunku na, na Zariszne i w kierunku na Łyman. Tutaj nie wiadomo, czy Rosjanom udało się przełamać ukraińską obronę. Także wydaje się, że w tym momencie Rosjanie mogą dążyć do poszerzenia po prostu linii frontu, do wyrównania linii frontu na tym obszarze. Chcąc zlikwidować to wybrzuszenie leżące znajdujące się na północ od Łymanu, stąd uderzenie naborową, stąd uderzenie spod Tern na Łyman, no i stąd też to uderzenie z Izium na wschód. Także wydaje się, że to będzie pierwszy cel wo wojsk rosyjskich, aby zabezpieczyć linię frontu, wyrównać ją i dalej sukcesywnie już spychać wojska ukraińskie dalej na południe, w kierunku Słowiańska i Kramatorska. Jednocześnie pojawiły się dzisiaj informacje że Rosjanie z, z tego, ze swoich pozycji znajdujących się na południe od Izium mieli zaatakować na zachód w kierunku na Wielką kamyszówkę. Ta miejscowość miała znaleźć się pod rosyjską kontrolą. Mamy raporty to, to sygnalizujące. Na ten moment jest to jeszcze niepotwierdzone. Rosjanie nie przedstawili żadnych konkretnych zdjęć, wskazujących, że ta miejscowość była pod ich, byłaby pod ich kontrolą. Natomiast gdyby ten atak miał miejsce i gdyby okazał się on skuteczny, to jest to też zgodne z tym, o czym mówiłem, że Rosjanie dążąc do zabezpieczenia swoich pozycji, bo jak Państwo widzą, atakowali dość wąskim gardłem narażonym na ataki z, z jednej i drugiej flanki, będą dążyć przede wszystkim najpierw do poszerzenia tego wyłomu, aby później dopiero rozpocząć uderzenie na południe w kierunku Słowiańska i Kramatorska. Bardzo ważne jest to, aby Rosjanie zabezpieczyli tutaj to oczywiście z ich punktu widzenia jest ważne, żeby zabezpieczyć swoje, swoje skrzydła, bo gdyby rzeczywiście tego Rosjanie nie zrobili, to mogłyby powtórzyć się wydarzenia spod Kijowa, gdzie Ukraińcy dość skutecznie atakowali flanki wojsk rosyjskich nacierających na, pół, na północny zachód od Kijowa. Te uderzenia okazały się częściowo skuteczne, to nie udało się Rosjan zamknąć w kotle, ale udało się przeciąć część linii zaopatrzeniowych, co spowodowało, że wojska rosyjskie nie były w stanie kontynuować uderzenia dalej na, na południe pod Kijowem. Jednocześnie mamy informację, że Rosjanie... Tutaj w okolicach miejscowości Bałaklia gromadzą cały czas swoje wojska i będą dążyć do tego, żeby uderzyć dalej na południe i odzyskać miejscowość Husariwka, która przez jakiś czas była pod rosyjską kontrolą. Ukraińcy zdołali jednak to miasteczko odzyskać już dobre dwa tygodnie temu. Jeżeli chodzi o sytuację pod Charkowem, tutaj nie obserwujemy żadnych istotnych zmian, natomiast Rosjanie przerzucają dodatkowe jednostki w rejon miasta Czuchujw. Tu nie mamy pewności, pod czyją kontrolą to miasteczko się znajduje, zakładamy jednak, że pod ukraińską, także na wschód od Czuchu Rosja nie przygotowują swoje jednostki celem zabezpieczenia flanki ponownie, aby uniemożliwić wojskom ukraińskim uderzenie spod Charkowa w kierunku na, na Kupiańsk czy na, czy na Izjom bo gdyby Ukraińcom ten manewr się udał w momencie trwania rosyjskiej ofensywy spod Izium na południe, no to skończyłoby się to odcięciem wojsk rosyjskich, które znalazły się na tym obszarze i oczywiście rosyjskim kotłem, klęską rosyjskiej operacji. Stąd całkiem racjonalne i logiczne, że Rosjanie zabezpieczają swoje pozycje pod Czuchłoiwem, Celem uniemożliwienia Ukraińcom tegoż manewru, o którym wspomniałem, co nie znaczy, że Ukraińcy go ewentualnie nie podejmą. Tutaj już są to informacje, których, którymi my oczywiście nie dysponujemy. To są plany sztabistów, dowódców wojskowych, którzy będą podejmować działania adekwatne do rozwoju sytuacji na poszczególnych odcinkach frontu. Na tym jednak zakończyłbym dzisiejszy odcinek raportu z frontu. Jak Państwo widzą, mimo tego, że wiele, wiele informacji, które do nas dociera w ostatnich dniach wskazuje na zasadniczo na pauzę strategiczną, na brak szerszych działań. To, jak Państwo słyszeli, na poszczególnych odcinkach frontu widzimy mniejsze ruchy wojsk rosyjskich, które wyraźnie przygotowują się do rozpoczęcia tej pełnoskalowej, wielkiej ofensywy, której spodziewamy się w Donbasie. Ona pewnie nastąpi w perspektywie najbliższego tygodnia, chyba że nie będą potrzebować trochę więcej czasu. No i też spróbowałem Państwu dzisiaj wyjaśnić, to, co wydarzyło się z krążownikiem Moskwa, bo wiele informacji, które krąży do tej pory w przestrzeni internetowej, jest po prostu, są po prostu informacjami niezweryfikowanymi. Ja jak najlepiej próbowałem te informacje zweryfikować i przedstawić Państwu w takiej pigułce taki stan wiedzy, jakim dysponujemy w tym momencie. A za dzisiaj Państwu raz jeszcze serdecznie dziękuję i do usłyszenia już niedługo.